Punktualnie o dwudziestej pierwszej wydarzenia dwadzieścia cztery wracają z najważniejszymi informacjami dnia. Jest czwartek, piątego października. Karolina Soczewka, witam i zapraszam. To tylko kwestia czasu, kiedy Sebastian M. zostanie sprowadzony z Dubaju do Polski, zapewnia szef M S W I A. trzydziestodwulatek oskarżony o spowodowanie śmiertelnego wypadku stanie przed polskim sądem. W wypadku, który miał spowodować, zginęła trzyosobowa rodzina. W Gdyni czołowo zderzyły się pociągi. Siła uderzenia była tak duża, że jeden z wagonów wypadł z torów. Poszkodowanych zostało pięć osób, w tym jedna ciężko. Strach przed lekarzem, lekceważenie zagrożenia. Onkolodzy biją na alarm. Kobiety nie chcą badać się na raka trzonu macicy, a zachorowalność rośnie. I co za tym idzie, niestety śmiertelność. Chyba że diagnoza jest postawiona wcześniej. Wtedy są szanse na całkowite wyleczenie. I wracamy do polityki. Wspólne stanowisko prezydenta i premiera i twarde polskie nie w sprawie paktu migracyjnego. Według Andrzeja Dudy nie rozwiązuje on problemu, dlatego podczas Rady Europejskiej premier ma przedstawić plan z innymi rozwiązaniami. Z kolei lider Koalicji Obywatelskiej jest dziś na Podkarpaciu na spotkaniu z wyborcami w Rzeszowie. Donald Tusk ostrzegał, że Jarosław Kaczyński w przypadku wygrania trzeciej kadencji może wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Pytanie, czy taki sposób głosowania nie narusza tajności wyborów? Tak twierdzi Trzecia Droga, która złożyła skargę do Sądu Najwyższego właśnie na organizację referendum razem z wyborami. P S L to formacja skrajnie antyklerykalna, tak powiedział podczas spotkania z wyborcami w Łodzi prezes PiSu Jarosław Kaczyński. Tym razem uderzył we Władysława Kosiniaka-Kamysza i to nie jedyny zarzut, jaki postawił liderowi ludowców. Co o tym sporze i ataku, jak mówią liderzy Trzeciej Drogi, mówią internauci. Ada Pałka. I właśnie w najbliższą niedzielę piąta edycja Biegu z Radością. Podczas imprezy będą zbierane pieniądze na podopiecznego Fundacji Polsat. Tegorocznym bohaterem jest Jaś z czterokończynowym porażeniem mózgowym. Piękna inicjatywa. Serdecznie Państwa zapraszamy, by aktywnie spędzić niedzielę i przy okazji pomóc Jasiowi, podopiecznemu Fundacji Polsat. A z nami Karolina Filipkowska, która jest ekspertką, jeśli chodzi o bieganie. Karolina ostatnio przebiegła maraton, także może jakieś rady dla tych, którzy by chcieli wziąć udział w tym biegu.
Absolutnie e, trzeba próbować powoli, małymi krokami. E, można wystartować na pięć kilometrów, na dziesięć, więc każdy myślę, że znajdzie dystans odpowiedni dla siebie i jak najbardziej.
A na trasie jakieś takie rady? Uzupełniać węgle, czy... <laughs> Czy raczej nic nie jeść?
Tak, węglowodany są bardzo ważne, uzupełniać płyny też należy. No i po prostu dobrze się bawić, bo ja myślę, że wielu z nas kojarzy aktywność fizyczną z taką mordęgą, a trzeba czerpać z tego radość.
Tak.
No i jeszcze kiedy można przy okazji dokładnie wspomóc szczytny cel, to tym bardziej myślę, że no i parasole się nam też przydadzą.
No w końcu to bieg z radością. No to ten ruch no i bieg z radością jak najbardziej na rozgrzanie.
Dokładnie.
Polecamy. Karolina Filipkowska, dziękuję.
Dzięki.
A za chwilę pytania, co z tym paliwem, którego na stacjach Orlenu zaczyna brakować, także oleju napędowego zaczyna brakować, co jest problemem dla rolników? Jak sobie z tym radzą? O tym za dwie i pół minuty. Wydarzenia dwadzieścia cztery i kolejna porcja informacji i patrzymy na stację Orlenu, gdzie tym razem plaga awarii dystrybutorów oleju napędowego. Niestety większość maszyn rolniczych napędzanych jest właśnie olejem, a w rolnictwie jesień to okres szczególnego zapotrzebowania na paliwa. O tym, jak rolnicy radzą sobie z brakami, Ewa Pajuro. Drugi mecz i druga porażka. Nie jest to dobra passa dla Rakowa Częstochowa. Szymon Zaworski już teraz z Państwem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy wpłynie to jakoś może na powołania nowego selekcjonera do składu kadry?
Znaczy tego meczu nie obserwował z trybun Michał Probierz.
No ale na pewno coś tam wie.
Tak, tak, no miał swoich ludzi oczywiście, także on wybrał się na inne spotkanie w Lidze Europy, obserwuje innych potencjalnych kadrowiczów, natomiast faktycznie, tak jak powiedziałaś, Raków Częstochowa, mistrz Polski, przegrywa w drugim spotkaniu, tym razem.
To trzymamy mocno kciuki. Mam nadzieję, że w kolejnych serwisach sportowych o sukcesach Huberta.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję, do zobaczenia.
Szymon Zaworski był z Państwem. Dziękuję. Najważniejsze i najciekawsze informacje z kraju i ze świata mogą mieć Państwo w swoim telefonie na wydarzenia dwadzieścia cztery kropka p l, a już za chwilę na naszej antenie prognoza pogody i wieczorne wydarzenia, na które zaprasza Joanna Wrześniewska-Ziger. Ja wracam do Państwa o dwudziestej drugiej trzydzieści.